Jeśli wasz samochód dziwnie się zachowuje, podejrzewacie uszkodzoną uszczelkę pod głowicą, ponieważ na bagnecie czy też na korku wlewu oleju pojawia się masełko. Jeśli wpadliście na pomysł wymiany uszczelek przy wymienniku ciepła i podstawie filtra oleju, macie bardzo łatwy dostęp do najczęstszego powodu bolączki wielu samochodów, w szczególności B M W o niskich pojemnościach jeden osiem, dwa litry. Ten powód to oczywiście tak zwany separator. Jest możliwość właśnie po wykręceniu podstawy filtra oleju wykręcić separator bez konieczności odkręcania całego kolektora ssącego, co oczywiście wiąże się z wymianą uszczelki pod kolektorem ssącym i koniecznością wykręcenia całej listwy wtrysków i wielu, wielu innych rzeczy, co oczywiście jest bardzo pracochłonne, czasochłonne. Wykręcając podstawę filtra oleju, wymieniamy uszczelki. W sieci dostępne są one po piętnaście złotych, w sklepach motoryzacyjnych od trzydziestu pięciu. Mówimy tutaj o markowych produktach firmy Ayusa na przykład. I poprzez odkręcenie trzech imbusików separator mamy na wierzchu. Co się tutaj dzieje, doskonale widzimy. Auto z tak zapchanym separatorem nie ma prawa normalnie się zachowywać, ponieważ po prostu głupieje. Polecam każdemu sprawdzić.